Witam Państwa, nazywam się Tomasz Helak, jestem przedstawicielem handlowym firmy AGROAS w Grodkowie. Znajdujemy się na poletkach demonstracyjnych naszej firmy w Nowej Wsi Małej, Grodków. Chciałem Państwu dzisiaj przedstawić odmianę rzepaku firmy Limagrain Artemis. Jak widać, odmiana ta jest średnia do bardzo wysokiej, ma bardzo mocny pokrój. Jest to odmiana o kwitnieniu średnio wczesnym i dojrzewaniu również średnio wczesnym. Artemis w latach 2017-2018 w badaniach coborowskich osiągnął 120% wzorca. W 2019 roku odmiana została zarejestrowana i od 2 lat jest jako nasza odmiana wyłącznościowa w firmie AGROAS.
Od wielu lat współpracujemy z firmą AGROAS. Firma AGROAS jest naszym jednym z największych dystrybutorów w Polsce. Na przestrzeni lat udało nam się wspólnie wprowadzić nowe odmiany rzepaków w rynek, tutaj na Opolszczyźnie. Dzisiaj jesteśmy przy odmianie LG Artemis. Jest to nasza nowa odmiana z segmentu odmian z odpornością na wirusa żółtaczki rzepy. Odmiana LG Artemis skupia w sobie najważniejsze cechy wysoko plonujących odmian rzepaków ozimych. Tak jak już wspomniałem, odmiana LG Artemis jest to odmiana z odpornością na wirusa żółtaczki rzepy, czyli wirusa, który skutecznie uniemożliwia plonowanie rzepaków. Odmiana LG Artemis posiada w sobie gen RLM7, czyli skuteczną ochronę przed fomą, sułą zgnilizną kapustnych. Odmiana LG Artemis charakteryzuje się wysokim odpornością na pękanie łuszczyn i osypywanie się nasion, co jest szalenie ważne podczas zbioru, kiedy prace na gospodarstwie się nawarstwiają, my nie wiemy, za co się zabrać, czy wjeżdżać w konkretny rzepak i go kosić, bojąc się utraty plonu. W przypadku odmiany LG Artemis mamy gwarancję, że plon będzie cały czas chroniony i będzie na wysokim poziomie. Odmiana LG Artemis cechuje się również bardzo wysokim stopniem przezimowania. W oficjalnych badaniach Coboru jest to jedna z najlepiej zimujących odmian w Polsce. Dlatego jeżeli zastanawiacie się Państwo, na jaką odmianę postawić w zbliżającym sezonie, zachęcamy do spróbowania odmiany LG Artemis.
Tydzień temu był robiony to zabieg fungicydowy z insektycydem w dawkach 0,5 litra tazera i 0,5 litra kosy, plus insektycyd Sekil 0,15 kg na hektar. Zapraszam Państwa do zakupów tej odmiany w naszej firmie, także Polecam, według mnie jest to jedna z lepszych, jak nie najlepszych odmian mieszańcowych na rynku. Także zapraszam do naszej firmy. Czas start, bo ilości są ograniczone. Dziękuję bardzo za uwagę.